Nagrywa. Dlaczego ludzie idą do piekła? Taki dzisiaj mam temat dla ciebie. Bardzo ważną sprawę, o której wielu ludzi, wielu katolików zapomina. Przez to często ludzie no, nie zbawiają siebie. Mogą się właśnie przez to nie zbawić. Oglądaj, z tej strony Stanisław Sadowski. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. No dzisiaj mam taki odcinek no, wyjazdowy, że tak powiem, bo to normalnie jestem, <laughs> ja to nazywam Krzyżolas, bo to jest Kreuzwald. Normalnie zebrało się wielu ludzi z całej Europy po prostu i świata przyjechali. Normalnie właśnie jest konferencja o apostolacie Ojca Pio na YouTubie. Normalnie to jest piękna sprawa, przyjechał pan Odair, człowiek, który zaczął jakiś ten apostolat na YouTubie w Brazylii. No on to już ma tam z dwieście tysięcy subskrypcji, no to to jest taki no normalnie no model. Ale pięknie robi apostolat właśnie, pięknie opowiada o Ojcu Pio, zakochany w nim, nawet przywiózł dla nas no te relikwie Ojca Pio, relikwia normalnie jego, e, ta, kawałek jego podkoszulka, duży kawałek, normalnie taka wielka relikwia, ja zrobię zdjęcie, to będzie tutaj na wideo, też piękna, piękna sprawa. E, a to jest właśnie ten podkoszulek, którym było właśnie w odcinku szósta rano Ojca Pio, to jest, e, który, na który ojciec Pio się wykrwawiał, bo często już zapomniałem, że ojciec Pio miał też tutaj na ramieniu ranę, rana, która mu też krwawiła, która sprawiała mu ogrom bólu, tak samo Panu Jezusowi ten ogrom bólu sprawiała ta rana. Mam dla siebie taki no właśnie temat dzisiaj. Co jeszcze chciałem powiedzieć właśnie? O, bardzo ważna sprawa, bardzo, bardzo ważna, o której mi dzisiaj wczoraj mówiono o tym na konferencji tutaj w Krzyżolasie. <laughs> To Kreuzwald właśnie mówi tak, pan Odair. Co to jest przede wszystkim? Ty nie jesteś youtuberem, ale apostołem. Się myśli o to właśnie, to jest apostolat właśnie. No, mogę, mogę tak sobie właśnie, no, kręcić sobie te filmiki, a można się po prostu, no co, ee, zatracić, że to się jest, o już nie wiadomo kim. Nie, jesteś apostołem. To jest, to jest po prostu narzędzie mam być w rękach Matki Bożej. Narzędzie. Matka Boża używa mnie, żeby ciebie tam znaleźć na YouTubie. I przez te wszystkie dzisiaj normalnie e, problemy, jakie ma człowiek, żeby dotrzeć do, o, do świętego, do jakichś rzeczy, można dotrzeć właśnie do ciebie. Właśnie po to jest ten apostolat, apostolat, żeby prowadzić ten. Jeżeli właśnie jesteście pierwszy raz, zachęcam cię, subskrybuj kanał. Subskrybuj kanał, nie chowaj tej wiedzy pod korcem, udostępnij komuś to znajomemu. Ty już pewnie oglądasz filmiki, podążasz za Ojcem Pio, ale nie każdy wie o tym. Może twój znajomy nie wie w pracy, może twoja, twoja koleżanka. Warto być co? Warto być na bieżąco. No. I temat dzisiaj takiego filmiku jest właśnie, dlaczego ludzie idą do piekła.
No właśnie, my często o jednej rzeczy zapominamy, o modlitwie. To jest temat, który pięknie napisał w swojej książce święty Alfons Liguori, doktor Kościoła. I ojciec Pio tak samo właśnie, zawsze mówi o modlitwie. Wręcz nawet jest taka historia. Był chłopak, który szedł do konfesjonału i odmawiał różaniec, co nie? Odmawiał różaniec. Ja, ee... I nagle tak sobie przestał odmawiać. On miał różaniec, sobie odmawiał i nagle co? Przestał odmawiać, bo co? Bo e, no, mu się tak zniechęciło, znaczy jak stał w tej kolejce do spowiedzi, przestał odmawiać i co? Ludzie, nagle dostał pokusy ogromne. Nagle ogrom pokus go zabrał, diabeł go zaczął atakować. W końcu podszedł do ojca Pio i co? A ojciec Pio do niego mówi tak, no widzisz, albo ty strzelasz, albo on. Albo ty strzelasz do diabła, ty właśnie strzelasz do diabła, albo ojciec, albo diabeł do ciebie strzela. To co? Zawsze, nigdy nie zamiar odmawiać różańca. Jest potężna broń. Jeżeli nie odmawiasz różańca, zrób sobie postanowienie. Musisz odmawiać różaniec codziennie. Masę, masę. Trzeba odmawiać różańców, ee, nie odklepywać się, trzeba dobrze odmawiać różaniec oczywiście, ale po prostu Matka Boża kocha różaniec i wręcz właśnie cię zachęcam, odmawiaj dużo różańców. Właśnie to według zasady, jaką święty Ignacy Loyola daje, magis. Magis, zasada magis. Ja tu przejdę, bo tu <laughs> w błocie stałem, co, żeby więcej robić dla Matki Bożej. Jeżeli odmawiasz jedną dziesiątek, zacznij odmawiać dwie, trzy dziesiątki. Właśnie tak. Ta modlitwa nie zawsze jest jakaś tam wspaniała, doskonała, nie masz może tych objawień mistycznych, ale ona ma ogromną wartość w oczach Matki Bożej. Właśnie jedna z córek duchowych Ojca Pio właśnie tak samo miała. Że ona mówi, nie, moje komunie są okropne, ja, ja wszystko, ja będę potępiona i tak dalej. I te różańce, które miałem, też są okropne. A ojciec Pio mówi, nie, to jest kłamstwo. To szatan ciebie chce do tego, bo on chce zabrać sobie ten klejnot, który zdobyłaś, chce zabrać. Tak szatan działa. Wszystko, co my dobrego uczynimy, on chce zniszczyć. Myśl o tym. Jeżeli ci się właśnie podobają te filmiki, polub filmik. Otrzyma do Ojca Pio błogosławieństwo. Polub dla Ojca Pio właśnie filmik, jeżeli ten. I co dalej właśnie jest, jeżeli... Dlaczego właśnie modlitwa jest? Właśnie święty Alfons Liguori, którego zacząłem i później tak wszedłem w dygresję, on właśnie mówi tak. Kto się modli, będzie zbawiony. Kto się nie modli, nie będzie zbawiony. Czyli pójdzie do piekła. Do miejsca, gdzie nie ma Boga. Bo wręcz Pan Bóg by tobie uczynił wręcz, jakbyś się nie modlił, byś nienawidził Boga, byś poszedł do nieba, by się tam czuł okropnie. To jest wręcz tak, jakby ktoś, kto nienawidzi matematyki. Pewnie znasz takiego, a może ty jesteś taką osobą, która nienawidzi matematyki. Sobie wyobraź. Nienawidzisz matematyki, nie lubiłeś nigdy obliczeń, tych wszystkich całkowań, no całkowania tam w szkole teraz nie ma, ale dla mnie może kiedyś było.
E, jakieś tam rzeczy, okropne rzeczy, no ale naprawdę można się zniechęcić do tego. I co, jeżeli tego nie robisz, to jeżeli pójdziesz do, co? Do miejsca, by ktoś ci dał, żebyś miał być tam na wieczność, gdzie są wszystkie te książki matematyki, tam by tylko robiono te obliczenia. Byś tego nie chciał. Byś tego nie chciał. I właśnie święty Alfons Liguori, kto będzie, kto się modli, będzie zbawiony. To jest bardzo łatwe. Właśnie to jest bardzo łatwe mieć apostoła Ojca Pio prowadzić. Właśnie polubić filmik, czy tam subskrybować kanał, ale też modlić się do niego. Jak można się modlić? Właśnie ten, bierzesz sobie codziennie akt strzelisty odmawiasz. Wychodzisz, wychodzisz z domu. Ojcze Pio, prowadź mnie. Ojcze Pio, ratuj mnie. Już twoja dusza, twoje ja, ty już wznosisz umysł do Boga, już wznosisz do Ojca Pio. To jest bardzo, bardzo łatwe po prostu. No, nie ma nic, tak święty Alfons Liguori mówi, nie ma nic łatwiejszego niż modlić się. Po prostu nie musisz iść na misję do jakiegoś tam kraju tego, no, muzułmańskiego. Nie musisz zostać męczennikiem, nie musisz robić wielkich pokut, postów. Musisz się modlić. To jest podstawa, bo z miłości, jeżeli to będziesz robił, będziesz sobie pogłębiać się miłość do Pana Boga. Będziesz chciał z Nim przebywać. Będziesz chciał z Nim przebywać dalej. Będziesz chciał dla Niego robić czyny. Czy post, czy jakieś umartwienie. Musi być poruszone łaską. Nie może być tak, że a dzisiaj jest co? Tam nie wiem, dwudziesty, tam no, te piętnastego lutego, to ja mam teraz odmawiać ten. Jutro wstaję o piątej rano, powszczę o chlebie i wodzie i tak całe życie. Nie. Tego to jeszcze możesz popaść większą pychę. Jeszcze większą pychę możesz popaść. Nie, trzeba właśnie być poruszoną łaską. Trzeba, trzeba, trzeba kochać Pana Boga. Jeżeli kochasz Pana Boga, będziesz chciał dla Niego robić coś. Będziesz chciał dla Niego się umartwić, znieść coś. Właśnie przez modlitwę. Akt strzelista to jest podstawa taka, a później co więcej modlitwy, codziennie. O tym właśnie ludzie często zapominają. Jeżeli się podobało, subskrybuj kanał, bądź na bieżąco, aktywuj powiadomienia, dzwoneczki. Czemu warto aktywować? Bo codziennie są nowe historie o tym wielkim świętym, świętym ojcem e, Pio. No i proszę Ciebie o co? O modlitwę. Ten filmik już będzie opublikowany po tej konferencji, albo może jutro go opublikuję, właśnie tak będzie, to już będzie, no. Ale co, twoja modlitwa za ten apostolat Ojca Pio też się wliczy w to. Więc jakby te łaski, które tutaj otrzymuję, otrzymałem dzięki twojej modlitwie, dzięki tobie, dzięki temu, że polubiłeś filmik, dałeś właśnie łapkę w górę dla Ojca Pio, a on to wszystko sobie zliczy i ma wtedy, no, coś dać dla Matki Bożej od razu w niebie i tutaj robi, no, taki, no, biznes, jakby <laughs> tak powiedzieć, no, ten, normalnie, no, się rozgadałem, a tu już trzeba wracać, no, bo już kolejny wykład, no, Salve Maria, Święty Ojcze Pio, módl się za nami.
Padre, Spiritus Sanctus.